Cześć! Zanim przejdziemy do właściwej recenzji kolumn LEAK, mam dla Was super ważną wiadomość. Otóż wiadomość i powód do świętowania. O, może nawet tak bym powiedział. Dzięki Wam społeczność, nasza społeczność nowakAudio na tym naszym kanale przekroczyła już 5000 subskrybentów, za co Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, więc dziękuję i kłaniam się naprawdę nisko. Z tej okazji chciałem Was zaprosić na live, który mam zamiar zorganizować w przyszłą środę o godzinie 19. Będzie to live typu Q&A, czyli tak na dobrą sprawę widzimy się w następną środę, godzina 10, godzina 19, czyli 10 grudnia. Na tym kanale, link wstawię na dole, będzie to luźna rozmowa o sprzęcie audio, o planach na ten kanał. Będę, no może przede wszystkim to wy zadajecie pytania, więc chciałbym, żebyście byli obecni razem ze mną na tym live'ie i na czacie na żywo wówczas podczas tego live'a będę starał się odpowiadać na wasze pytania, ale i nie tylko. Oczywiście nadal, jeżeli macie jakieś problemy z gramofonem, ze swoim systemem audio, możecie jak najbardziej pytać, zawsze chętnie odpowiadam i podpowiadam, a jeśli trzeba, to zaproszę również na konsultacje. Jeżeli chodzi o te moje usługi, no to znacie je, są na moim fanpage'u na Facebooku nowakAudio, tam wszystko jest ładnie opisane. A teraz w klasycznym starym stylu recenzja zespołów głośnikowych marki LEAK. Przepraszam z góry za zdjęcia, trochę takie jakieś żółte. Ale opowiem o tych bardzo ciekawych, interesujących zespołach głośnikowych. Właściwie Dla tych, którym spodobał się opis moich Tandbergów, coś, co ma jeszcze więcej basu, co ma bardzo masywny bas, może nawet bardziej kontrolowany, no ale to już zależy może od elektroniki. Nie zdradzając, zapraszam Was do wysłuchania mojej recenzji zespołu głośnikowych marki LEAK model 2075. Jedziemy.
Gdyby ktoś kazał wybrać jedne kolumny, które najbardziej ucieleśniają brytyjską szkołę audio przed półwiecza, tę szkołę, w której inżynierowie mieli obsesję na punkcie pomiarów, ale jednocześnie potrafili wybrać produkt, który gra lepiej niż powinien. To LEAK 2075 myślę, że mogłoby się znaleźć w absolutnej czołówce. To swego rodzaju dźwiękowy monument, kolumna, której nie sposób zgubić we wspomnieniach. Wchodząca do pokoju niczym stary, pewny siebie angielski lord. Z humorem, z doświadczeniem, z charakterem i wyraźną świadomością, że nie musi niczego udowadniać współczesnym konstrukcjom. Ale zanim dojdziemy do tego, jak gra, sięgnijmy do źródła, bo bez historii marki LEAK nie da się zrozumieć, jak powstał model 2075. Dlaczego wygląda tak, jak wygląda i dlaczego mimo absurdalnych gabarytów i koncepcji transmisyjnej wciąż budzi respekt wśród audiofilskiej braci, choć nie są to kolumny zbytnio popularne. Wiele współczesnych marek również produkuje linie, zespoły głośnikowe z linią transmisyjną, no ale nie są one tak rozbudowane jak w tym wypadku. I uprzedzę, oczywiście dokonałem pomiarów, nie zamierzałem wymieniać kondensatorów, bo te tutaj są wielkości małej puszki Pepsi. Naprawdę duże, konkretne elementy w zwrotnicy. Firma H.G. Leak Company została założona w 1934 roku przez Harolda Josepha Leaka, człowieka, który już wtedy był typowym brytyjskim overinżynierem. Leak nie znosił półśrodków, nie tolerował. Będzie pan zadowolony. Myślę, że to bardziej u nas w PRL-u obowiązywało takie hasełko. Nie uznawał kompromisów, które nie mają technicznego uzasadnienia. W czasach, kiedy większość wzmacniaczy lampowych buczała jak transformator w piwnicy na dworcu PKP, on budował konstrukcje, które brzmiały czysto, liniowo i przewidywalnie. Stąd wzięła się słynna seria wzmacniaczy Point One, które zyskały nazwę od deklarowanej nieliniowości 0,1% THD. Wartość wówczas, wtedy wręcz astronomiczna, dzisiaj wciąż, wciąż wystarczająco piękna, by labowe konstrukcje pisały o niej w swoim CV. Leak był również pionierem w konstrukcjach głośnikowych. Już w latach 50. pracowano tam nad autorską technologią membran typu sandwich, lekkich, sztywnych i tłumionych dzięki warstwowej strukturze Aluminium i pianki. Inni dopiero później nazwali to alu sandwichem, a jeszcze później uznali za nowatorskie. Leak po prostu to robił i tyle. Takie sandwicze, powiedziałbym, w stylu marki ELAC. Membran z właśnie tych zespołów głośnikowych. Wracamy do Leaka. Marka przetrwała 3 dekady jako jeden z najważniejszych brytyjskich producentów audio, po czym w latach 70. wpadła pod skrzydła Rank Organization. Właśnie wtedy powstały ich najbardziej rozwinięte, największe i najbardziej nieprzejednane kolumny, czyli model 2075. Konstrukcja, która miała być wówczas odpowiedzią na rosnącą dominację Dahlquistów, Kefów, no i JBL-a oczywiście. Trochę mnie osobiście smuci to, jak zobaczyłem podczas chyba pierwszy raz nowe Leaki na wystawie w Pradze. Mówię o zespołach głośnikowych, nie o elektronice. No to nie było to. Takie no współczesne, ale nie wyglądające tak dobrze, a wydaje mi się, że też nie grające. No ale przechodzimy tutaj do naszej konstrukcji. Konstrukcja, mamy powiedzmy czterodrożne zespoły głośnikowe, takie na pół ściany, z zabudową transmission line, z membranami, które wyglądają trochę jak, nie wiem, lunety obronne. To konstrukcje, których nie da się pomylić absolutnie z niczym innym. Po pierwsze gabaryty. To jest duża kolumna, nie duża, naprawdę duża. Gdy staję w pokoju, to staję. Sąsiedzi przestają wierzyć, że kupuje się tylko do spokojnego, delikatnego słuchania jazzu. Transport wymaga albo silnego kolegi, albo bardzo dobrej dolnej części kręgosłupa. Coś o tym nasza bracia audiofilska i melomańska wie, nosząc to i ówdzie. No po drugie to układ czterodrożny. To nie jest klasyczna trójdrożność pseudo super tweeterem doklejonym dla marketingu czy coś w tym stylu. Tutaj każdy z czterech głośników ma ściśle przypisany zakres. Mamy 12-calowy głośnik, z którego oczywiście słynie ta marka, czyli sandwich, potężny aluminiowy. Membrana z charakterystycznym zrebrzystym blaskiem, sztywna, szybka, dramatycznie lekka jak na swoje lata, zamknięta w pierwszej sekcji linii transmisyjnej. Ta część jest oddzielona jakby osobną komorą. Średniotonowy sandwich również metaliczny z własną komorą, osobnym filtrem, odpowiada za wyższą część basu oraz dolną średnicę. No i średniotonowy o bardzo dobrej charakterystyce kierunkowej, w tym frontowym panelu z przypominającym element trochę aparatury pomiarowej z lat 70. Wysokotonowy, delikatna, detaliczna konstrukcja o świetnym rozpraszaniu. No i trzeba wspomnieć o transmission line. I to nie jest byle jaki tunel linii transmisyjnej. Ciągnie się przez praktycznie całą wysokość obudowy, wygaszając stojące fale i wypychając niskie częstotliwości z taką gracją i kontrolą, które wiele współczesnych skrzynek bas refleksowych może tylko pozazdrościć. Po czwarte, no to wygląd. Aluminium na frontach, ciepła okleina, proporcje typowe dla lat 70., czyli raczej masywne.
Troszkę toporne, to design, który ma w sobie coś eleganckiego, niemal studyjnego. Nawet dziś te kolumny dla mnie nie wyglądają jak sprzęt z wysokiej półki, a nie jak archaiczny artefakt. Troszkę mają w sobie tego uroku. Po piąte, takie lekkie smaczki techniczne w tej konstrukcji. Ta konstrukcja, jeżeli chodzi o zwrotnicę, jest zaskakująco zaawansowana, jak na swoje czasy i dość mocno rozbudowana. Przetworniki mają doskonałą jakość wykonania i większość egzemplarzy działa nawet po tych 50 latach bez regeneracji. Obudowa wewnętrznie jest wzmacniana tak, że producent spokojnie mógłby w niej transportować brytyjskie srebra rodowe. O, skoro jesteśmy już przy tym kolorze. No ale przejdźmy do brzmienia, czyli dlaczego te Leaki 2075 to nie jest zwykła vintage'owa skrzynia, ale dojrzała, pełnoskalowym narzędziem muzycznym. Tak jak mówiłem, pomiary im zrobiłem i trafiłem na świetną sztukę, bo ta para była bardzo, bardzo, bardzo mocno zbliżona do siebie. Ba, ogromny, duży, nierozlazły, obfity i szybki. Szybszy nawet niż przy Tandbergach. W konstrukcjach z linią transmisyjną zawsze fascynowało mnie to, że potrafią zejść naprawdę bardzo, bardzo nisko, ale bez typowej kuli basowej, bez typowej buły. Leak 2075 robi to naprawdę świetnie. Ten bas ma mięsistość i fakturę, której nie da się podrobić korektorem. Gra tak jakby od niechcenia. Na Schism, Tula, stopa perkusyjna jest mega szybka, precyzyjna, a jednocześnie pełna. Zero kompresji, zero zamuleń. Znowuż w Money for Nothing Dire Straitsów pojawia się coś, czego wiele współczesnych monitorów nie da nawet za 20 tysięcy. To jest taka fantastyczna sprężystość. Poczucie tego fizycznego ciśnienia, które nie deformuje średnicy. Tu pomaga ta czterodrożność tych zespołów głośnikowych. Średnica organiczna, pełna powietrza, gładka, ale jednocześnie dość szczegółowa. Tutaj Leak uderza w złoty punkt. Średnica jest typowo brytyjska, czyli taka mięsista, a z drugiej strony stara się być bardzo naturalna. Żadnej agresji, żadnego syczenia. Fortepian Mosgera z album Comedy brzmi tak, jakbyś słyszał drżenie strun, a nie tylko ich atak. Gitary w Californication mają odpowiedni szlif i chropowatość bez efektu telewizyjnego brzmienia. Wokal w Dire Straitsach jest jak ciepłe światło halogenowe, nasycony, pełny emisji i niemęczący. Znowuż trójwymiarowość głosu Stinga w Fields of Gold jest lepsza niż w wielu znanych mi współczesnych konstrukcjach, które próbują robić taką sztuczną holografię, samą ją taką jaskrawością. Góra jest detaliczna, no na pewno nie jest cykająca, jak to niektórzy mówią. Lekki metaliczny charakter przetworników sandwich powoduje też, że ta góra jest tak klarowna, ale wciąż gładka. Na pewno nie jest to dźwięk nowoczesnych berylowych kopułek. To bardziej szlachetna, dojrzała prezentacja, w której słychać talerze perkusyjne z takim naturalnym wybrzmieniem, a nie z laserowym blaskiem. W Time Floydów talerze są szerokie i naprawdę bardzo fajnie odczuwalne, niemal fizycznie. W Black Magic Woman gitarowe slajdy są odpowiednio połyskujące i znów nieostre. Świetnie zbalansowana góra dojrzała, nie stara, choć oczywiście brakuje jej tego super takiej precyzji jak we współczesnych głośnikach. Dynamika, brak dramatyzowania, tylko autentyczna energia. LEAK 2075 nie grają efektownie, one grają efektywnie może nawet. Zmienność dynamiczna w The Grudge Tula jest wzorowa, wzorowa, absolutnie. Atak szybki, wybrzmienia kontrolowane, zero szarpnięć. Jazz perkusyjny, przykładowo Brian Blade, brzmi żywo, organicznie, jakby instrument był tuż naprawdę obok. Stereofonia, scena szeroka, głęboka, naprawdę prawdziwie panoramiczna, ale bez super efektów, bo no to jednak jest taka konstrukcja, jaka jest. Tu widać duży front, nieźle liniową pracę przetworników, także ta scena potrafi być ogromna, ale nie jest napompowana. Na nagraniach Pata Metheny Group instrumenty układają się w pełnym obrazie 3D, wyraźnie zarysowane, ale bez sztucznego podkreślenia. Duże konstrukcje, jeśli są dobrze zestrojone, zawsze tworzą coś więcej niż monitory i tutaj to słychać, choć monitory mają tą absolutną łatwość, że szybko znikają z pomieszczenia. Wśród kolekcjonerów krąży taka historia, że Harold Leak w latach 60. testował rezonanse membran sandwich, przykładając do nich rozgrzany czajnik elektryczny. Nie wiem, w jaki to sposób miałby robić. Ponoć nie było niczego lepszego do generowania jednolitego szumu mechanicznego o szerokim pasie. Czy to prawda i w jaki sposób, nie wiadomo. Ale gdy patrzę na swoje egzemplarze, które miałem, te srebrne talerze i masywne fronty, jestem gotów uwierzyć, że jakieś wariactwo tutaj miało miejsce. Niewykluczone, że gdyby czajnik miał własną linię transmisyjną, grałby dziś do pary z 2075. No dobra, taki żart. LEAK 2075 to wówczas no, topowa konstrukcja tej marki. To nie tylko kolumny, to taki, powiedziałbym, nawet manifest. To kolumny, które tworzyły epokę, a dziś po pół wieku wciąż potrafią zagrać z rozmachem, kulturą i fizycznością, którą zawstydzą niejedną współczesną konstrukcję za kilka średnich, powiedzmy dwóch średnich krajowych. Ich brzmienie, podsumowując, jest nasycone, jest oczywiście pełne skali, gładkie i dynamiczne, fizyczne w basie, takim tym basie, tak jak już powiedziałem, chyba od niechcenia. No tak na luzie podaję ten bas. No, bardzo muzykalne w średnicy, dość detaliczne, ale nie mega szczegółowe i rozdzielcze w górze, bez robienia z tego absolutnie popisu. Czy są neutralne jak studyjne monitory w XXI wieku? Absolutnie nie. Czy mają swój charakter? Absolutnie tak i to ogromny. Czy dają radość ze słuchania muzyki? Moim zdaniem potężną radość. LEAK 2075 to przykład tego, jak wyglądało audio, kiedy inżynierowie nie liczyli tego każdego grosza, nie próbują przewidzieć trendów, nie projektują pod recenzję, projektują tak, jak uważają za słuszne. To swego rodzaju brytyjsko audio dinozaur, ale taki, którego nie chce się wyprowadzać z pokoju. Można nie wierzyć w legendę, ale kiedy odpalasz pierwszy utwór i słyszysz, jak zaczyna się Schism Tula, to jest coś w tej legendzie Leaka. Oczywiście jest to marka, która jest znana przede wszystkim ze wzmacniaczy lampowych, ale jeśli miałbym tu stosować lampę, to raczej coś mocniejszego, a może nawet jakiś ciepły tranzystor. Gram na tym Sugdenie już dosyć długo i podoba mi się, czyli mówię tutaj o modelu A21. Kochani, jeszcze raz zapraszam Was na Q&A w środę za tydzień. Cześć, czołem.